Siemano widzowie, dziś nagrywamy e, grę pod tytułem Nanny. Teraz zaczynamy grę.
Jestem Peter Parker.
I wczoraj nie było filmu, bo nie mieliśmy czasu na nagranie. E, więc e, to e, dziś zagramy e, to dla was e, dwa. Więc zaczynamy. Go, let's go, let's go, let's go. I dalej jak coś nie nauczyłem się robić cięć, miałem się nauczyć, ale kolega, który mi to kazał ściągnąć, to on...
Kazał.
Znaczy, no, to proponował mi tą grę. Znaczy tą...
Aplikację.
E, ten...
Aplikację.
<laughs> No, aplikację. E, pro, on mi proponował ją. Adventów. On, ten, co mi proponował, no to po prostu jakby...
Se odjechał. <laughs>
<laughs> No napisałem do niego i on odpisał, że nie pamięta. Znaczy, że nie wie, bo on nie robi cięć. Bo on też na YouTubie nagrywa, ale bardzo mało. Kurna, kurna, kurna.
Ile nas tu jest?
Czekaj, wyjdę jakoś stamtąd. Uciekłem, uciekłem od niego, uciekłem od niego, uciekłem od niego. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Mm. Dobra.
Nie mam klucz.
Wiem, ja szukam tutaj.
Tak mam zielony klucz.
Tutaj słyszę Janka, ale jak coś no to... Nie wiem, czy ledwo mnie słyszycie.
O, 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 otworzone, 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 wiedź kawę. Mam kawę, mam kawę.
Dobra.
No nie mnie goni. No nie.
Ja wiem. Otworzyłem, otworzę, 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 otworzyłem, otworzyłem. Tylko że jeszcze łom. Trzeba ją wykiwać. Do wenty. Uciekłem. Tu będzie łom.
No, mam ki, ma, mam ki.
Masz, masz, masz?
Mam.
O, dobra.
O kurde. Aż mi się rozładuje.
Szybciej. Dobra.
Ja idę.
Udało się, widzę pierwszą rundę. Nie tak jak w Rivalsach.
Dobra. Dobra. Co teraz? Jaka myślicie, że jest map będzie mapa? Jest tak. Dom, kościół, szpital, przedszkole, stacja kosmiczna, fabryka zabawek i laboratorium. I tak. Dom łatwy, kościół łatwy, szpital normalny, przedszkole normalny, stacja kosmiczna, fabryka ciężko, laboratorium ekstremalne. Laboratorium akurat się wylosowało.
Mam.
Ale dla mnie, widzowie,
Statek kosmiczny najgorszy.
pewnie po skinach widzicie, że w to gramy. Jak coś, no to nie będę wam w następnym odcinku mówił, czy graliśmy, czy nie, bo domyślicie się. Dobra, idziemy tu.
Ja zbieram już czerwony klucz.
Mam jaki, mam tu urany.
Tutaj był Nikodem.
Wiem.
Czerwony mamy klucz.
Dobra.
Karty znaczy. Nani, nani nas goni, nani nas goni.
Nani? Nani? Rzeczywiście. Polecę w dal. Na ziemi.
Okej, mam.
A tamten tam poleciał, nie ma co już pies. Jeszcze Nani nas goni.
A jest klucz?
No.
Ej!
No jest włożony, mówiłem.
Kurde! Prawie złapany to sam.
Mam blue kartę, mam blue kartę, mam blue kartę, mam blue kartę.
Czekaj.
Masz lagi.
Ja nie wiem.
U mnie masz. Dobra, let's go.
No, może ty masz.
Dobra, let's go. No.
Nani przy nas.
X, D, X, X. Nani, tu jestem.
Weź mi otwórz. Ona na mnie kampi. Ona na mnie kampi, ona na mnie kampi.
Czekaj, ja tworzę broń. Przeszedł jeden. Idzie na mnie, idzie na mnie, Janek, masz czystą.
Łatwo z nią.
Już przeszło. Dobra, jak się bawimy z nią.
Prawie umarłem.
No, ja jestem tu. No ja wyszłem.
No.
Bo widzowie nie wiem, czy słyszą Jankę, więc głośniej może mów. Jak coś. Bo jestem przy laptopie dosłownie.
Nara.
Dobra, ja już wygrałem. Obejrzmy sobie Janka, co to robi. Yy, Janek, Janek, Janek. Dobra, mamy Janka. Hmm. A, uciekłeś, dobra. Oceńcie mojego skina tutaj w komentarzu.
<laughs> Cięcie.
Mojego też oceńcie. Mój też jest super.
Mój jest lepszy.
<laughs> Wojna w komentarzach. Zrobię chyba taką e, to ekietę. Etykietę. Będziecie głosować. Skin Janka. Napiszcie, który lepszy skin w Nani. I będzie skin Janka. Skin Nikogo.
Jak wygląda Peter Parker? Jak zdjął koszulkę. Takie, taką ma reakcję.
Póki na razie patrzyłem w komentarzach tamtego odcinka, czyli w ogóle nie ma komentarzy. E, nic nie ma o tym O B S-ie, więc jeszcze nie wiem kompletnie, nic, nikt mi nic nie dał znać, więc mam nadzieję, że chociaż pod tym odcinkiem coś napiszecie.
No, albo nikt nie oglądał.
Skąd wiesz? Nie, nie patrzyłem wyświetleń. Nani tu jest, Nani tu jest. Nie mogę przejść. Dobra.
No mi to niebieskie pięć.
Bye bye. Bye bye. Nie, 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 bo ja już przejdę wtedy. No widzę, co kupujemy za siedemset? Nani, walka wręcz, wezmę Nani. Albo mam, mam pomysł. Kto ogląda ten odcinek i pierwszy napisze komentarz, yy, kto, n, nie, yy, to yy, <laughs> może wybrać, na którego skina mam zbierać.
Możesz nam zagrać. Coś lepszego?
Mamy takie skiny. No tych nie można, bo to są z Robuxy, ale Jokera, Faunę, Dziecko Teddy, Lekarz, Kapłan, Neko, Samuraj, Anioł, Rycerz, Monkey, Pirat, Gotycki, Cyborg, Astronauta, Kowboj. Znaczy kowboja, to co ma wyposaż, czyli o dotąd, od Monkey dalej mam już wszystkie. A oprócz nie mam, jeszcze mam to. Więc tak, Monkey, Rycerz, Anioł, Neko, Kapłan, Lekarz, te, Dziecko Teddy, Fauna, Joker i tyle. Więc Kto pierwszy napisze komentarz z daną rzeczą, możesz sobie teraz zatrzymać tam, co mówiłem. I z daną rzecz, z daną osobą obiecuję na serce, że będę na, na nią zbierał. Nawet na Monki, którego nie chcę. Na Monki już chyba mam. Znaczy mogę kupić, no właśnie. Więc na Monki nie wiem, czy chcecie, żebym zbierał.
Nikodem, u mnie się tak dzieje.
Myślę, że większość, znaczy, że pierwsza osoba to myśli, że myślę, że wybierze Jokera, bo jest najdroższy. Ale zobaczymy. Będzie jeszcze z tego jak coś kilka odcinków z nami. Będziemy zbierać
Goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Będziemy zbierać wszystkie skórki, a my w tym czasie obejrzmy Janka. Co tu Janek robi?
Żegnam cię z nią.
<laughs> Pamiętasz, jak się z nim bawiłem?
No,
<laughs>
ona, wyjdź na niej. Ona dopiero teraz mnie zobaczyła. Czy co?
Ona chyba nie wie, że masz wyjście z przodu. A pójdź koło wyjścia.
Tam.
Nie, obok tego.
A nie, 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 nie. A, łatwo, łatwo, łatwo. Nawet się tam wygrała. No. Ja mogę teraz coś dziurki tak się podświecić.
A ty grasz do końca czasu? I widzowie, będziemy też nagrywać bardzo i to bardzo długi odcinek. Janek jeszcze tego się nie spodziewa, ale ja wam napiszę to w komentarzach tego odcinka. Napiszę dwa komentarze. Jeden, co będzie w następnym odcinku.
Kurde, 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 kurde.
Znaczy jeden, co będzie w następnym odcinku, a dwa, żebyście właśnie zagłosowali na tego skina. Pierwsza osoba, pamiętajcie. Nie głosowanie, kto ma wie- co więcej, tylko pierwsza osoba. Ja będę patrzył komentarze. Kto kiedy. I macie czas do, do jutra. Czyli do, zaraz zobaczę, do czwartego lipca. Jest trzeciego lipca. <clears throat> Dobra. Przedszkole. Jeszcze tak zagramy z dwie albo trzy rundki. Ale to będzie bardzo długi odcinek. I bardzo, bardzo dużo to osób nagrywa. I my też już w to graliśmy, ale nie wygraliśmy tego nigdy. Więc zobaczymy.
Czego?
No ja nie mogę ci powiedzieć. Zobacz, zobaczysz komentarze. <laughs>
Chyba wiem.
No dobra, ale nie mów na głos, żeby widzowie nie zaspoilerowali.
Ale ja nie wiem, jak to się nazywa. Nie wiem, znam nazwę.
Chyba wiesz. O, ty jesteś nanny? <laughs> Wiesz, że ja obok siebie byłem? To szukam niebieskiego klucza. Serio?
Tutaj jest.
Czyli gdzie?
No jest. No ciągle w ogóle.
Nie wiem. Masz zero I Q.
Aha.
Nic nie widzę. Dobra, idę po pewnie tam jest. Byle... Ile jeszcze osób zostało?
Dwie. E, trzy.
Wy. <laughs>
O, na dworze jest.
Nie no. Ej, wiesz, że teraz podałeś mi wszystkie lokalizacje. Ktoś już ma baterię.
Nie.
Tak, odpalał, odpalał, odpalał. Odpalił Janek z tyłu ciebie. Teraz czyli jeszcze łom. Łom, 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 łom.
Już go miałem.
Jest łom? Gdzieś tu na dworze mówiłeś.
O? Na dworzu, no.
Jakby się tu wtedy wykiwać. Dawajcie ludzie. Zgromadźmy się tutaj.
Ale tylko za, za dwóch jest. Mówię.
Mam nadzieję, że rozumiem polski. Znaczy nie napisałem po polsku. Mam nadzieję, że on wygra dzięki mnie.
Nie, właśnie nie wygra. Wyszedł, ale już nie wyjdzie.
Skąd masz? No, może ma krzyk.
Nie ma krzyku, użył na mnie już. Żeby przedostać się na dwór.
Który to jest? Ten? Tak. Jeszcze drugie dziecko jest.
O kurde, no. A tego muszę chronić.
A z tego z tyłu?
On z tyłu nic nie zrobi.
Może też tam wejdzie. On z tyłu skacze ciebie. Kogo? Nie, nie, warrior. Ty byłeś obok niego! Obok niego, bo jeśli go nie złapałeś. No, obok ciebie jest cały czas. Chodzi dosłownie za tobą. Już nie. O, teraz jest obok. Skacze sobie. Hm.
Strona auto. Mm, W X i Bogu.
Dobra.
Nie no, beznadziejni oni są. No nie, ja też jestem beznadziejny. <laughs> Trzymaj się z dala od niani. Jak grać? Musisz znaleźć wszystkie przedmioty, żeby odblokować drzwi. Musisz odblokować główne wejście. Trzymaj się z dala od niani. Znajdź łom i użyj go na głównych drzwiach, aby złamać łańcuchy. Staraj się nie chować w tunelach, tak długo to cię wyrzuci. W tunelach tak długo to cię wyrzuci. Dobra.
Czyli jest limit?
No przecież czas jest.
No czasie.
Fabryka zabawek. Ona jest ciężko.
Rozwalamy, rozwalamy kamienianie.
Rozwalamy, rozwalamy. Mam już zawór.
A to, to szybko. No to już, już wygraliśmy.
Nani do nas idzie, masz...
Nie robotą.
I, idzie za mną, idzie za mną, idzie za mną. Dobra. Ja też wezmę jak coś, żeby... Żebyśmy, jak coś tu się... Nie, żebyśmy... Ukiwali.
Którą?
Nie wiem, gdzie poszłeś.
O, w tamtą, w tamtą, okej, okej. Weź włóż.
Mam.
Okej, teraz łom.
Tędy, tędy, tędy. A nie, bo ja tylko muszę włożyć, dobra.
Teraz łom. Goni mnie.
Dobra. Po drugiej stronie. Ale czerwono widzę, nie wiem, czy wy coś widzicie. A jak coś będę patrzył z pierwszej kamery, żebyście wiedzieli, gdzie idę.
Rozdzielam się. Mam, mam, mam kij.
Dobra, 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 let's go.
O, zatrzymało się. Mam kij.
Dobra, let's go.
Ja idę po prawo.
To ja idę prosto na jak coś.
To był zły pomysł.
Czemu?
No po nani wy, nagle wyskoczyło. I wiem, przegram.
Piu, otwarte drzwi, zobaczcie, jakie czerwone. Widać złość w tych drzwiach. Miałem nie wchodzić.
Let's go.
Się zębami. Aż przegrałem, nie? O! Wyszedł. Tak?
A to.
Nie, jeszcze trwa. O.
Potem nagrywam oczywiście ten drugi odcinek. Teraz ten odcinek jest nagrywany o jedenastej, czyli wejdzie raczej o jedenastej trzydzieści albo dwunastej.
Czyli od razu jak to się załaduje, to od razu nagrywamy, tak? Czy,
Jak wszystko skończy się. Jak skończy się film.
czy jak się załaduje film?
Jak skończy się film, no, no to nagrywamy i raczej ten długi film będziecie oglądać o piętnastej.
O piętnastej. O nie.
Dobra.
Najgorszy statek.
Ciekawe, czy już zobaczyliście czat, a jak chcecie, to może sobie, nie, nie musicie sobie spoilerować. Ja no, gdybym był waszym rozkazem, roz, no po prostu gdybym wam rozkazywał, to bym mówił, żeby nie spoilerować. No lepsza to jest decyzja chyba. No nie, widzą. Dobra, widzowie. To chyba koniec tego odcinka. Widzimy się znów o piętnastej albo na czternastej może. Więc no, na razie.